Zajmiemy się arkuszem z fizyki, arkuszem dodatkowym z czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zadanie pierwsze. Ze szczytu równi pochyłej puszczono kulkę. Kulka staczała się z równi bez poślizgu. Po stoczeniu się z równi kulka poruszała się dalej wzdłuż prostej po poziomo ułożonym dywanie. Ruch kulki po dywanie został sfilmowany. Dzięki temu wyznaczono wartość v, prędkości kulki na dywanie w kilku ustalonych położeniach x, licząc od punktu x równa się zero, końca równi pochyłej. Następnie obliczono wartości v do kwadratu, wyniki doświadczenia oraz niepewności Δ𝑣 wielkości v kwadrat przedstawiono w poniższej tabeli. No ta tabela przyda nam się później. W zadaniach jeden jeden do jeden dwa przyjmij, że ruch postępowy kulki po dywanie był ruchem jednostajnie opóźnionym z przyspieszeniem o wartości bezwzględnej a. I to nam się przyda do zadania jeden jeden, ponieważ tutaj w zadaniu jeden jeden mamy wyprowadzić wzór, że tutaj na, ta prędkość podczas toczenia się jakby po tym dywanie jest równa prędkości początkowej do kwadratu minus dwa a s. I teraz tak, co jest tutaj dla nas ważne? Ważne jest to, że tutaj mamy ten ruch jednostajnie opóźniony. Dlatego będziemy mogli sobie od razu zapisać wzór na drogę. Zapiszemy nasz, nasz wzór na drogę. Będziemy mieli S, który będzie równy V zero t, prędkość początkowa, tutaj u boku tej, u spodu równi, razy czas, odjąć jedna druga t kwadrat, ponieważ jest to ruch jednostajnie opóźniony. Brakuje nam tutaj przyspieszenia, które podali nam tak samo jak w tym wzorze, dlatego przyspieszenie a będziemy mogli sobie zapisać jako V zero, czyli tą prędkość początkową, odjąć v, które osiąga na dywanie, to przez jakiś czas, w którym to osiąga. Wyznaczymy sobie wtedy z tego równania czas. Będziemy mieli V zero minus v przez a. No i teraz możemy ten czas wstawić pod to. Czyli będziemy mieli S równa się V zero, V zero minus v przez a minus jedna druga V zero minus v przez a. Pomnożymy teraz obie strony przez dwa a. Wtedy pozbędziemy się tutaj e, mianowników, jak i tej jednej drugiej. Będziemy mieli dwa a s, czyli ten człon, który potrzebujemy we wzorze, będzie równy dwa V zero, V zero minus v, odjąć, e, chwila, tutaj było do kwadratu, V zero minus v do kwadratu. Możemy teraz to wszystko rozpisać, czyli będziemy mieli tak, dwa V zero do kwadratu minus dwa V zero v, odjąć V zero do kwadratu, dodać dwa V zero v, no i odjąć v do kwadratu. Teraz tak, tu mamy minus dwa V zero v plus dwa V zero v, dlatego te człony nam się skrócą.
No i teraz podejmujemy wszystko, co możemy. Mamy dwa v zero kwadrat, odjąć v zero kwadrat, to nam wyjdzie v zero do kwadratu, odjąć v do kwadratu. Musieliśmy tutaj wyznaczyć v, no dlatego sobie przekształcimy to. Mamy v do kwadratu, pójdzie na lewą stronę, to nam wróci. Będziemy mieli v zero do kwadratu, odjąć dwa a s. Czyli udowodniliśmy to, co mieliśmy udowodnić. Mamy przedstawiony układ współrzędnych. Na tym układzie współrzędnych mamy narysować wykres zależności v kwadrat od s. Mamy zaznaczyć punkty pomiarowe oraz niepewności delta v kwadrat. No i teraz tak, żeby to narysować, musimy cofnąć się tutaj do tego wykresu. Czyli z tego wykresu musimy zaznaczyć wszystkie te punkty. Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć punktów. Na podstawie tych pięciu punktów będziemy musieli zaznaczyć tutaj te wartości. No więc tak, pierwszy to był tak zero przecinek dziewięćdziesiąt osiem, zero przecinek zero dziewięćdziesiąt osiem i na zerze. No to zaznaczmy sobie ten punkt, czyli tu mamy, tutaj mamy zero przecinek zero dziewięć, zero przecinek ten, zero przecinek zero dziewięćdziesiąt osiem. Będzie on tutaj w tym miejscu. To będzie nasz pierwszy punkt. Kolejny punkt to jest punkt dla x zero przecinek dwa metra i zero przecinek zero siedemdziesiąt osiem. No więc tak, dla zero przecinek dwa metra to jest tutaj, czyli to jest ta linia. I mamy zero przecinek zero siedemdziesiąt osiem. Tego on będzie tutaj w tym miejscu. Niepewności pomiarowe zaznaczymy potem. Tutaj dalej mamy kolejny punkt dla zero przecinek cztery metra zero przecinek zero pięćdziesiąt cztery. Czyli tu mamy zero przecinek cztery metra, tu mamy pięć i tu będzie pięćdziesiąt cztery. Kolejny punkt zero przecinek zero trzydzieści siedem na zero przecinek sześć metra. Czyli mamy zero przecinek sześć metra i zero, tutaj mamy zero przecinek trzy, tutaj będzie trzy przecinek sześć i tu będzie gdzieś trzy przecinek siedem na połowie kratki. I ostatni punkt na zero przecinek osiem metra mamy zero przecinek zero czternaście. Czyli znów zaznaczamy zero przecinek osiem metra i zero przecinek czternaście. No i teraz tak, tutaj trzeba też zauważyć, że każdy z tych punktów ma trochę inną niepewność pomiarową. Dla punktu pierwszego mamy zero przecinek zero zero cztery, co oznacza, że to będą dwie kratki w każdą stronę. Niepewność pomiarowa jest na prędkości, dlatego na, na prędkości zaznaczymy tą niepewność. Dwie kratki w każdą ze stron. Dla drugiego punktu tak samo mamy dwie kratki.
Czyli cofniemy się do wykresu. Będziemy mieli tu dwie kratki, tu dwie kratki. Dla punktu trzeciego mamy zero przecinek zero zero trzy. To znaczy, że to jest półtorej kratki niepewności pomiarowej. Czyli zaznaczymy sobie tak, dochodzi dotąd, mamy półtorej kratki. Dla punktu czwartego tak samo mamy półtorej kratki i dla ostatniego punktu mamy jedną kratkę. Czyli tutaj tak samo zaznaczymy dla tego naszego punktu czwartego. On jest na pół kratki, dlatego to nam ładnie się dopełni. I dla ostatniego punktu kratka. Ok. Teraz, jak mamy zaznaczone te punkty, musimy narysować prostą, najlepiej dopasowaną do punktów pomiarowych. I na podstawie wykresu wyznaczyć potem wartość przyspieszenia A kulki na dywanie oraz drogę S, z jaką przebyła kulka aż do zatrzymania się. No więc teraz tak, musimy tutaj narysować tą linię najlepszego dopasowania się. Więc teraz tak, ona oczywiście musi zawierać się jak najlepiej do tych wszystkich punktów. No więc narysujmy, powiedzmy, tą linię. No niebiesko niech będzie. No to nie będzie aż tak dokładna, ale wiadomo, że w rzeczywistości trzeba to robić bardzo dokładnie. Wyjdzie to nam tutaj, ona będzie szła przez te punkty. I dojdzie nam, powiedzmy, tutaj. Więc mamy tu naszą linię najlepszego dopasowania. I teraz, co z niej możemy tutaj odczytać? Mieliśmy tutaj wyznaczyć tą drogę, którą przebyła kulka aż do zatrzymania się. No więc widzimy, że dla prędkości równej zero, tutaj ona idzie aż do tej tutaj trzeciej kratki. Czyli oznacza to, że nasza prędkość tutaj, każda kratka to jest zero przecinek dwa metra, będzie wynosiła zero przecinek dziewięćdziesiąt sześć. I mamy jeszcze wyznaczyć przyspieszenie. No a przyspieszenie będziemy mogli sobie wyznaczyć ze wzoru na przyspieszenie najprościej. Czyli wiadomo, mamy S to jest V P T minus jedna druga A T kwadrat, gdzie nasz czas to jest V zero na A. Tutaj nasze V początkowe, to może tak samo zaznaczymy V początkowe, czyli S będzie równy po przekształceniu wszystkich jedna druga V zero kwadrat na A.
Więc nasze a będzie równe v zero kwadrat na dwa s. No więc teraz tak, to nasze v zero kwadrat bierzemy tutaj z tej prędkości, no którą tutaj nam wyszło z narysowanego wykresu. Tu akurat nam wyszło idealnie tak, jakbyśmy to, e, tak jak był ten punkt przez nas zaznaczony, czyli zero przecinek zero dziewięćdziesiąt osiem. No a za, za naszą drogę, którą przebyła, przyjęliśmy zero przecinek dziewięćdziesiąt sześć. Dlatego dla tych wartości tutaj nasze przyspieszenie będzie wynosiło zero przecinek zero pięćdziesiąt jeden metra na sekundę kwadrat. Czyli tutaj warto pamiętać, trzeba dobrze narysować ten wykres i potem z tego wykresu odczytać te wszystkie zależności, które są nam potem potrzebne do rozwiązywania dalej.